Hej widzowie, witam was bardzo serdecznie w serii Brawl Stars. Gram dzisiaj z Kaczusz Kuku.
Cześć.
Jak mówiliśmy w, tamty, w tamtym odcinku na kanale Kaczusz Kuku, że wbił, musimy wbić mi piętnastą rangę. Niestety nie udało się. Mówiłem wam, że odblokowałem Jessie i Poco, więc bardzo będę, jak, wy, jak ten, wygramy cztery rundy pod rząd, zostawiacie łapkę w górę na moim kanale i na kanale Kaczusz Kuku i dodatkowo subskrypcję na moim i na Kaczusz Kuku. Więc do dzieła! Dawaj. Wybiorę sobie dymiarza.
Dobra. Wybieram, wybieram.
Okej.
Czekajcie, widzowie. Wybiorę sobie Tarę.
Okej. To do dzieła!
Do dzieła, widzowie. Pamiętajcie, cztery wygrane gierki i subskrybujecie y, kanał mój, Kaczusz Kuku i kanał Hubson Gaming.
Ale musi być pod rząd.
Tak, pod rząd.
Inaczej musi być albo siedem, siedem plus pucharków, albo, albo dziewięć.
Tak. Więc sobie sobie lecimy.
Dawaj.
Dwa, jeden.
Zero. Lecimy zero. Patrz, obiłem tamtą.
O! O nie. Dobra, dostali. Odejdź, odejdź, użyj, użyj. Kurczaki.
No czemu ja umarłem? Widzowie, oni mnie otoczyli. Jezu. O.
Zniszcz to, zniszcz to, zniszcz to. Pięknie, pięknie, jak żeś robił. Pięknie, jest twój, o nie.
Nie. No, o.
Kurczę, zaciąłem się, ale pamiętacie, musimy wygrać cztery z rzędu.
Jest zero, ale nie możemy zminusować. Ale jest zero.
Jest zero, więc widzowie, lecimy. No bo już mówiliśmy, no, mówiliśmy na moim kanale Kaczusz Kuku, że mamy w planach serię z Minecraft.
No.
To będzie serio fajnie, więc nie możecie przegapić takich fajnych serii z Minecraft, więc zostawcie łapkę w górę i suba. Będziecie na bieżąco. Suba z dzwoneczkiem, żeby, żeby przyszły wam powiadomienia, jak wrzucimy coś o Minecraft.
Dokładnie.
I wtedy byście będziemy, będziecie mogli oglądać i będzie serio bardzo fajnie. Więc
Dobra, chodź. Lecimy na atak.
Pomagam. Nie, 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 nie.
Co to?
To jest mój gadżet.
A co on daje?
O nie. Ja gadaj, że umrę od tej wieżyczki. Pójdziesz po kluby.
Tak.
Weź to zabij. Dobra. Widzowie, mamy trzynaście.
Dobra.
I teraz jak wygramy...
Ja mam, ja mam cztery.
Jak teraz wygramy, to musimy jeszcze trzy rundy wtedy wygrać. No widzowie? Patrzcie, bo widzimy po krzaczkach. Się tam nigdzie nie widzę. Burza. Jest nasza. Pięknie.
Dobra. Pierwsza runda.
Pierwsza runda, widzowie. I lecimy.
Zagraj ponownie.
Zagraj ponownie i lecimy. Musimy teraz wygrać i jeszcze dwie wygramy i pamiętajcie, subujcie i lajkujcie.
Trzy musimy.
Znaczy jeszcze trzy, no tak.
Trzy i subskrypcje i lajki. I komentarze. Komentarze musicie. Koniecznie. Bo to bardzo chcemy wiedzieć, co chcecie nam.
Komentarze, jak, z jakiej gry chcecie kole- następnej. To może nam się uda wtedy jakąś, na dwie, dla dwóch osób, to może nam się uda w dwójkę nagrać.
Tak. Okej, chodź tu.
Lecę, lecę. Piąty. Uważaj. Pięknie. Pomagam. Dobra, nasza skrzynka.
Dobra.
Dawaj tą Emz. O kurczaki. Uciekaj, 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 uciekaj. Nie pozwól się zabić, bo jak teraz przegramy, musimy od nowa cztery z rzędu.
No.
O nie. Dobra, ja wychodzę.
Dobra, też.
O!
Jeźdź, dobrze, że miał loła.
Dobra, widzowie. Lepiej tu uważać.
Chodź, dawaj na Roman.
O nie! Pomagam. Ta Emz mi się wydaje, że będzie trudnym przeciwnikiem.
Nie! Najgorzej, umarłem. Dobra, dawaj, żyj, dasz radę. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Nie, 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 nie! Widzowie! Uciekaj, bo ja mam ulta, uciekaj, bo mam ulta. Skam się, skam się. Do tego skrzaczka gdzieś, proszę. Dasz radę.
Dam radę, dam radę, dam radę.
Jak jeszcze cztery drużyny żyją? Na takiej małej strefie.
Nie wiem. Nie wiem.
O nie.
Nie, widzowie. Co ja zrobiłem? Dawaj. Pięknie! Pięknie!
Dobra, mamy tyle power cube'ów.
O! O kurczę, widzowie. O nie. Pom- Pomagam. Dobra, widzowie, to jest chyba koniec. Czekam na Hubson Gaming, ale...
Trzy, dwa, jeden.
Trzymam go, trzymam. Pięknie, dasz radę, dasz radę. Pięknie, pięknie. Nie pozwólmy, nie pozwólmy, nie pozwólmy. Pięknie!
Pięknie. Widzowie, daliśmy radę. Bardzo trudno, ale patrz ile daliśmy radę. I ile było strefy. Co nie?
A ile stresu jeszcze, żebyśmy musieli, nie, jeszcze dwie jeszcze musimy z rzędu zagrać, wygrać.
No. No.
Ale ja już myślałem, że ten, ten mały, gruby skurczybyk użyje ulta na mnie.
Nie użył na mnie.
No ale myślałem, że na ciebie naładował, na mnie trochę naładował i cię zabił, to myślałem, że jeszcze użyje na mnie.
A.
Ale zdążyłem jeszcze dać shota i...
Aha. No. Chodź tu.
Ja tu... <coughs> Ja tu mam.
O nie.
Co jest?
Skurczybyk mnie bije.
Idę, idę, idę. Nie, nie da się, nie da się. Bronię. O nie. Nie, nie, nie.
Najgorsze jest to, że on truje, co nie?
No.
Jak on się nazywa?
Obity, obity. Nie pamiętam.
Okej.
O nie, nie bij. Nie bij, nie bij tego, nie ten. Idę pomóc, idę pomóc. Kurczę.
Okay. Ten misik, ja chciałem w tego strzelać, a mi w miska celowało.
On ma mało. Ja też mam, dobra.
Przeżyjesz to.
Nie!
Jedna sekunda.
Kurczę. Widzowie.
Od nowa.
Widzowie, to może trzy wygrane z rzędu, bo ciężko cztery.
No, ciężko.
Więc trzy będzie chyba git. Mam nadzieję, że się nie obrazicie na nas.
No, mam nadzieję, że się nie obrazicie.
Po prostu cztery z rzędu wygrać to wiecie.
To trzeba naprawdę umieć.
No. Dobra, to... O, nie uważaj. Idę pomóc. Dobrze, że cię nie trafił na początku, jak podszedł.
O kurczę. O kurczaki. Uciekaj. Pięknie. Ile cubesów?
Zbieraj. Ja po nie szedłem. Ale nie zdążyłem.
O nie. O nie. Jeszcze Brock z ultem.
Wykorzystał go.
Jaki człowiek. Na, na otworzenie skrzynki wykorzystał.
Co?
Dobra. siedemnaście cubów. Widzowie, za to lajkujcie. Że tyle nam się zdało.
Co?
Na dwa szoty. Pięknie, widzowie.
Jeszcze dwie wygrane. Dawaj, zagraj ponownie. Musimy dać radę.
Dwie wygrane, dobijamy tobie sto dwadzieścia subskrypcji na razie.
No.
Widzowie, mam nadzieję, bo jutro mam urodziny, że wpadniecie do mnie na kanał, zostawicie łapkę w górę i subika. Ale oczywiście, żeby Hubson też zostać został, to chcę, żebyście yy, dla mnie zostawiacie, to też żebyście ode-, chcę na moje urodziny, żebyście mu też zostawili. Więc widzowie, wiecie.
Dobra, czekamy. Dobra, jedziemy, chodź. Oni zdobywają power cube.
Frank ma mało H P. Biorę. Pięknie. O nie, Dynamite. Pięknie. Dawaj, dasz radę, dasz radę. O nie.
Też radę.
O nie. Co jest? Awkuję.
A.
Pięknie.
Okej.
Musimy teraz wygrać, nie możemy przegrać.
Moje gówno zadało, zadało mu dwa tysiące H P.
O nie! Pięknie!
Pięknie.
Pięknie!
Ja. Musicie dać tutaj suba, bo to taka akcja, że masakra.
Dokładnie, widzowie.
Dobra, jeszcze jedna wygrana.
Jeszcze jedna wygrana i pamiętajcie, subujcie i lajkujcie, a jeszcze jutro mam urodziny, więc wpadnijcie też do mnie na kanał i lajkujcie. I chcę na urodziny, żebyście mi zrobili prezent, żeby mnie zasubskrybować, zalajkować i Hubsonowi Gaming też.
Dzięki.
Mam nadzieję, że z-, zrobicie to dla mnie, ale jak chcecie oczywiście.
Jak chcecie, to, to będzie od was prezent.
Dokładnie, to będzie od was prezent, zobaczymy, kto mi da prezent i kto mi da po prostu prezent.
Ile? No.
Ja mam pięćset czterdzieści pięć subów, Hubson Gaming ma dziewięćdziesiąt osiem, więc zobaczymy, ile osób da mi prezent i no.
Ojej, co byście tam zrobili?
Pięknie. Pięknie.
Trzeba było ją zabić w koniec.
O kurczę.
O kurczę, ja nie mogę.
Ja cię kręcę, widzowie.
Mamy plus cztery widzowie, więc jest, więc już, no to zostawiacie suba.
To chodź, wyjdźmy i zobaczymy.
To zostawiacie suba. Plus czterdzieści cztery, nie czterdzieści. Nie, dwa pucharki i trzysta mam widzowie.
Ja, widzowie, mam dwa karnety do odebrania, więc odbieram sobie. Pyk i pyk. Ile już mam tych y, kredytów?
Już to za chwilę będzie Jackie.
Widzowie, jeszcze trzysta kredytów chromatycznych i będę mógł sobie jakiegoś y, tego, y, ten kupić za kredyty.
Jeszcze dwa pucharki widzowie i będę miał odblokowane więcej misji. A to co, gramy?
No, widzowie. Albo czekajcie. Zobaczymy, czy zmienię sobie na... No dobra, gramy. Więc widzowie,
Lecimy.
lecimy, lecimy.
Dwa, jeden, start.
Jeden.
Lecimy, lecimy.
O nie, o nie.
Nie.
Ja cię kręcę.
Co to jest?
Ja cię kręcę. Zabiłem.
Okej.
Nie, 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 nie. Jezu, trzydzieści osiem H P, to jest jakiś... Ja, dobra, ja zginę. Ja ginę. Nawet przeżyjesz?
Tak. Ja tylko broń, ja tylko cię bronię. Ja bronię, żebyś mógł się uleczyć.
O nie. Zabiję, to jest chyba koniec. Ja uciekam, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dasz radę, dasz radę, wierzę, wierzę, wierzę.
Nie zdążyłam mnie trafić.
I takich dwóch. Pyk. Co jest? Ja jak ona uciekła? Dawaj, zabijamy ją, zabijamy ją.
Nie.
Widzowie.
Widzowie, za chwilę umrę.
Nie, ten Stu. Pięk, dzięki Stu. Jesse, dziękuję wam, że poszliście na nich.
No. Dobra, chodź.
O kurczaki!
Nie, nie umarłem. Szybko uciekaj.
Uciekam, widzowie, uciekam, widzowie. Proszę, zabijcie ich. Widzowie! Widzowie! Ja cię kręcę! Tak jest!
Tak jest.
Widzowie! Dawaj, dasz radę! Widzowie, patrzcie, co się dzieje. A, je... ale zabiłeś.
Ale zabiłem go.
Dobra, widzowie, pięknie.
Dlatego mamy drugie miejsce.
Drugie miejsce.
Przez to, że go pierwszy zabiłem. Bo by, była trzecia rundy były.
Nie, ja zabiłem tego.
Jednego, a ja zabiłem i ja zabiłem drugiego i...
I Tarę zabiłem. Ty nie żyłeś.
Ciebie. Aha! Nie, bo myślałem, że było trzy rundy i zabiłem tylko Stu. A nie.
Nie, Stu to był...
Nie, to mi zauważyłem
Widzowie, za, dwieście, za dwanaście pucharków mam dziewięć tysięcy sześćset i chciałbym wbić na... O, misję!
misję i bum! Ja nie mogę.
Ile misji? Ho.
Patrzcie. E, wygraj. Pokonaj przeciwniki Jessie, El Primo lub Poco. Zadaj tyle obręczy.
Tu masz dwa zadania z Jessie. Zobaczmy, czy jeszcze. Trzy. Masz pięć zadań z Jessie, więc zagrajmy.
I jeszcze tutaj, tutaj coś tu. Uuu, no to zaczynamy.
No, więc widzowie.
Może w następnym odcinku będziemy spróbować wszystkie kataski z misji.
Przy... Tak. To może gdzie? Na, u ciebie czy na u mnie kanale?
Gdzie?
Więc mamy teraz pomysł, że u mnie na kanale będziemy robić misję, żeby Hubson Gaming sobie wbił nowe postacie.
A później będę robił opening, to wam też pokażę.
Opening to zobaczycie sobie na kanale Hubson Gaming. Po prostu wszystkie, wszyściutkie misje spróbujemy zrobić na moim kanale. Ja też spróbuję sobie zrobić, ale, a na kanale Hubson Gaming zobaczycie opening jego.
Za chwilę umrę.
Ja też, ja nie, no.
Zabiję go!
Pięknie! Ale uciekaj, idę ci pomóc.
Dobra.
Ja uciekam, uciekam, uciekam. O nie! Co to było?
Uciekam. Ale prawie zabiłem Rico.
Dobra, się schowam. Mam sześć cubesów, więc...
Dobra.
Dawaj, dam radę, dam radę. Jest!
Oj, dobra.
Widzowie, patrzcie, co się dzieje.
Tu pomagam tutaj. Tu damy zamiast mojego.
Ja cię kręcę, widzowie. Zabiłem tego, co miał dziesięć cubesów. Chciałem poczekać, żeby Hubson Gaming też miał cuby, ale...
Ale chyba się umarł.
Bym umarł, albo by... No, możliwe, że... O nie, uciekaj.
Tu, tu może.
O nie!
Dobra.
Free cubek.
No nie mogę trafić.
To jest nasz, jest nasz.
Trafiłem, trafiłem.
Iś, pięknie!
Pięknie.
Dobra. To zagrajmy jeszcze jedną gierkę i na moim kanale zrobimy misję ci. Wszystkie.
Dobra.
To zagrajmy jeszcze jedną giereczkę.
Do dzieła.
Do dzieła. Ale widzowie, ostatnia gierka to jest do wygrania.
No. Koniecznie.
Dobra, widzowie, tutaj już są dwie skrzyneczki. O nie!
O nie, umieram, ja nie mogę, co ja zrobiłem.
Nie, widzowie, też umieram.
Nie, nie umierasz.
Nie!
Co zrobiłeś?
Widzowie, zacięło mi internet akurat teraz.
Aha.
Dobra, no to widzowie.
Dobra. Dobra, to widzimy się na kanale Kaczusz Kuku. Pa.